Na pewno wiesz, że czasami obce języki mają wpływ na jakiś inny język w twoim kraju. Na przykład teraz to angielski ma bardzo duży wpływ na polski język i dawniej chyba niemiecki może był podobny i dlatego ludzie mówią kartofle i nie tylko ziemniaki. I przez to, że Niemcy byli pierwszymi imigrantami, jak Stany Zjednoczone już powstały jako kraj, to do dzisiaj mamy dużo słów po niemiecku, które my używamy w Stanach. I jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź na dole w opisie, bo tam będziesz miał link, gdzie możesz ściągnąć PDF, gdzie będziesz miał wszystkie słowa, o których będę opowiadał w dzisiejszym odcinku.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Pierwsze niemieckie słowo na mojej liście, które bardzo często usłyszysz w Stanach, jest słowo Gesundheit. I też od razu tutaj powiem, że jak wymawiam te słowa, będzie po angielsku albo po amerykańsku i oczywiście nie po niemiecku, bo to jest chyba oczywiste, że ludzie w Stanach, którzy używają niemieckie słowa, nie będą je wymawiać dokładnie tak jak Niemcy. I myślę, że większość czasu, jak ktoś kichnie, to Amerykanie powiedzą bless you albo God bless you, ale czasami powiedzą Gesundheit. I z tego, co rozumiem, to Gesundheit chyba po prostu znaczy zdrowie albo na zdrowie. Drugie słowo to jest słowo kindergarten. I tak naprawdę to nie jestem pewny dokładnie, co kindergarten znaczy po niemiecku, ale w Stanach słowo kindergarten ma inne znaczenie niż w Anglii. I to jest bardzo ważne, bo musisz wiedzieć, jak używać to słowo poprawnie, zależy, z kim rozmawiasz. I z tego, co rozumiem, to jak wy używacie słowo kindergarten, to dla was to znaczy przedszkole. Ale w Stanach kindergarten znaczy zerówka. I żeby to było jasne, o czym mówię, to w Stanach musisz iść do kindergarten. To jest część zwykłej szkoły. Nie wiem, jak to jest w Polsce. Czy dzieci muszą iść do zerówki? Bo w Stanach to oni muszą. I bardzo często to zerówka jest w tym samym szkole jak pierwsza klasa albo druga klasa. I w Stanach to się nazywa kindergarten. I przedszkole się nazywa preschool. I nikt nie musi iść do preschool. I jak chcesz iść do preschool, musisz za to zapłacić. I mi się wydaje, może się mylę, ale w Anglii kindergarten znaczy przedszkole. I nikt nie musi iść do tego kindergarten, ich kindergarten, i chyba trzeba za to zapłacić. Trzecie niemieckie słowo, które bardzo często używamy w Stanach, to jest słowo Delicatessen. Tylko że większość czasu nie mówimy delicatessen, tylko skracamy to i mówimy deli. I chyba po polsku to jest podobne, delikatesy. I prawdopodobnie wy to wzięliście od Niemców też, ale może się mylę. To co to jest ten deli? W Stanach to deli może być to miejsce, gdzie kupujesz szynkę albo ser i oni ci to kroją. Albo na przykład w Nowym Jorku deli też może być taki mały sklepik, coś tak jak Żabka i tam możesz kupić świeże kanapki. I czasami piszą delicatessen, a czasami po prostu deli. Następne słowo to jest słowo kaput. I kaput znaczy po prostu, że to nie działa, albo koniec, albo ktoś umarł, albo może po prostu, że coś w ogóle już nie działa. It's kaput. Następne słowo to jest słowo sauerkraut. Sauerkraut. I tak właśnie w Stanach się nazywa kiszona kapusta. Nie jestem pewny, czy w Anglii oni mówią sauerkraut. Może oni mówią sour cabbage, ale w Stanach nikt by nie powiedział sour cabbage. Ludzie mówią sauerkraut, bo Niemcy to przywieźli i to się stało popularne w Stanach przez Niemców. I przez to, że to się nazywa sauerkraut albo sauerkraut albo cokolwiek po niemiecku, to tak zostało po angielsku. I w Stanach nie ma innego słowa na kiszonej kapusty, to się nazywa sauerkraut. Następne słowo mnie zdziwiło, bo sprawdziłem w necie i się dowiedziałem, że słowo noodle pochodzi z niemieckiego. I chyba po polsku też mówicie nudle. To są taki makaron albo kluski. Przynajmniej moja rodzina zawsze mówili kluski na to, co jest na przykład w rosole. I potem się dowiedziałem, że dla wielu Polaków to nie są kluski, ale tam, gdzie moja rodzina mieszka, to ludzie mówią na to kluski. Ale widocznie poprawne słowo to są nudle i po angielsku to jest noodle. I widocznie to pochodzi z niemieckiego. Następne słowo to jest słowo strudel. Ale to jest bardzo konkretne słowo i bardzo często mówimy na przykład o apple strudel. I strudel to jest takie ciasto. I jak masz ochotę na takie ciasto, to musisz zamówić strudel, bo tak to się nazywa i to jest od niemieckiego. Też czasami w Stanach ludzie używają słowo rucksack. I rucksack znaczy plecak. Tylko że po angielsku są różne słowa. Ja osobiście bym powiedział backpack, ale czasami ludzie mówią rucksack i to pochodzi z niemieckiego. Następne słowo to jest słowo kitsch, ale myślę, że większość czasu byśmy powiedzieli kitschy. I kitsch, może już znacie to po polsku, ale kitsch jest coś, co jest takie Tanie, albo słabe, albo takie nieciekawe. I dlatego w Stanach ktoś by powiedział that's kitschy, albo that's really kitschy. I ostatnie słowo to jest słowo doppelganger. I doppelganger jest ktoś, kto wygląda tak jak ty. To na przykład ktoś by mógł powiedzieć: my friend is your doppelganger. To znaczy, że mój kolega albo mój przyjaciel wygląda prawie dokładnie tak jak ty. Albo może ktoś by powiedział: you must have a doppelganger because I saw a guy who looked just like you last week. To daj znać w komentarzach, czy już znałeś te słowa i czy te słowa też się używa po polsku. I tak jak mówiłem wcześniej, jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku i listę tych wszystkich słów, to możesz ściągnąć PDF na dole w opisie. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.